Hi, my name is Pam Pam Pam.
Siemanko. Dzisiaj gramy na Skylandzie. To jest drugi odcinek ze Skylanda. Jak widzicie, siemka. No, kopiemy, kopiemy. No, kopiemy kobla i budujemy domek zaraz. O, widzicie. Akceptuj. No, jak widzicie. Mm, czekajcie, bo mama mnie woła, czekajcie chwilkę. Dobra, jestem. Dobra, jestem, jestem. No, jak widzicie, kopiemy, kopiemy. No, dzisiaj budujemy domek. I co tu robimy jeszcze? I teraz dobijcie piętnaście też łapek w górę. Dobijcie. Dacie radę. Wiem, że dacie radę. Wy byście nie dali radę. Masakra, ile was już jest na odcinku. No. Dobra, idziemy budować domek. Tu zrobimy taki domek. Mini taki. Mini domek zrobimy. Taki mini, zrobimy skrzynkę crafting. Gdzie tylko mnie nie? No, że mi tylko crafting i tak dalej. Tylko. To mi tylko wystarczy. Jak widzicie, odcinek idzie niesamowicie ładnie. Mm, dobra. I w tamtym odcinku co grałem Skywarsy, bardzo przepraszam, że był mały ekran. Bardzo przepraszam. Tego nie zauważyłem. Bardzo przepraszam. To widzicie, taki mini domek. No, przepraszam bardzo was. Zawiodłem was, przepraszam. No, jak widzicie, kopiemy crafting. Mm. Masz pozdrowienia. Jesteś na YouTubie. Pęk. Taki domek wystarczy, nie? Ludzie, nie? Wystarczy, nie? I tu będzie skrzynka. Dobra, może być. Mini domek. Dobra. I co was słyszałem? Nie takie nudy, że nie wiem co nagrywać w nowym odcinku. Myślę, że jeszcze tam nagram Skywarsy dzisiaj, może nie się cały serwer, to nie za bardzo. Taki domek będzie, nie? Jakiś tam zrobiłem, co? Już taki wystarczy. Dla mnie to wystarczy. Drewienko. A drewienko jest, potem zrobić, zrobić crafting.
Robimy tak. Co ja robię? Co ja zrobiłem? Ja nie chcę patyków. Gryzy normalnie. No. Dobra, trochę mi na drzwi starczy, ale zagadałem się dlatego może. Jak widzicie. I tu mamy drzwi. Dobra, dzisiaj jest domek taki mini domek. Tylko mi się na przykład jeszcze na przykład nie chcę robić na przykład dużego domku, nie mam do, dość drewna, nic nie mam. No. Dzisiaj będzie też krótki odcinek, a później będzie dłuższy odcinek z kolegą. No. Będziemy tu kolegą nagrywać, będę nagrywał tu. Dobra, zrobimy się. Yy, co tu będziemy jeszcze robić? Chyba powiększymy wyspę i będziemy kończyć odcinek. Jest Skybloczka. Ale ładne są te odcinki. Mi się podobają te odcinek Skyblocka. No. O, mój kolega wbił na serwer jest. Dobra, cyk, cyk, cyk. Dobra, to potem to idziemy do końca. Idziemy się pożegnać. Samo to tak na przykład nuda nagrywać. Przyznaję się. Gdybyście wy ze mną grali, byłoby fajnie. Z widzami, o tu jest drzewko. Szkoda, no. Dobra, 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 idziemy się pożegnać. Dobra. Dobra, subskrybuj, daj łapkę w górę, nie zapomnij ocenić i widzimy się w kolejnych odcinkach ze Skywarsów, okej, z, z Skybloka. Dobra, dobijcie piętnaście albo dziesięć łapek w górę i wielkie dzięki. Do zobaczenia. Cześć.